To jest historia, tak jak w większości chyba koleżanek i Polek tutaj przebywających w Tunezji. Yy, miłość <laughs> do Tunezyjczyka i ślub. Także poznałam męża, jestem lekarzem w tej chwili tutaj. Poznałam męża na studiach w Związku Radzieckim w Leningradzie. Ślub wzięliśmy we Francji, w Paryżu, a później żeśmy przyjechali do Tunezji. Ludzie tutaj są bardzo otwarci, życzliwi. Rodzina męża traktowała mnie z dużym szacunkiem.
Jak tutaj przyjechałam, zaczęłam chodzić na kurs arabskiego, poznałam Amerykankę. No i ona mówi, ojejku, odwaga niesamowita. No, rodzina mojego męża mówiła przeznaczenie, a moja rodzina mówiła głupota. Przyjechałam tutaj za mężem, do męża po, po ślubie, żeby, żeby z nim zamieszkać.
Bardo było rzeczywiście takim naj, naj, najcięższym i najbardziej uderzającym, mi się wydaje, w turystykę. To się powtarza po prostu. Pierwszy zamach to się wydawało, że to było coś wyjątkowego, a kolejny zamach to jednak takie dobicie turystyki i, i strach przed następnymi mimo wszystko.
To było bardzo bolesne, wszystko co takiego złego się dzieje. Mimo że no, niektórzy Tunezyjczycy mówili, że a no nie, to nie jest takie ważne, wszędzie się zdarza, no to jednak z taką świadomością, że to, że to jest poważna sprawa.
Był to szok, bo właśnie w, w Tunezji zawsze turyści byli traktowani bardzo opiekuńczo i rzeczywiście my przyjechaliśmy do Tunezji, która była bardzo bezpieczna. To był kraj policyjny, ale wyjątkowo bezpieczny. Mówiło się, że było dużo bezpieczniej niż w Europie. I zwłaszcza dla cudzoziemców, dla turystów to był kraj rzeczywiście bardzo opiekuńczy. Są momenty, kiedy idzie się do kościoła czy na jakąś e, kulturalną imprezę i czasami mam takie myśli właśnie, czy mam zabrać dzieci ze sobą, czy nie. Czasami się to gdzieś tam zagnieździ, ale jak się wyjdzie już gdzieś do ludzi, to się widzi, że jest normalne życie.
Są bardziej czu-, czujni, między innymi w hotelach. Z terroryzmem to jest tak samo jak w całej Europie, nie możemy przewidzieć, i gdzie, gdzie może być kiedy następne uderzenie, także to jest trochę takie właśnie arabskie słowo mektub, czyli przeznaczenie, bo w Europie tak samo nie możemy przewidzieć, czy jedziemy w metrze, czy samolotem, czy gdzieś, więc myślę, że chyba ryzyko tutaj nie jest większe niż w jakimkolwiek innym kraju europejskim. Jest duże bezrobocie i na pewno to jest duży problem, że młodzi ludzie nie widzą przyszłości. Marzą albo o wyjeździe, a jak się nie udaje, to właśnie popadają często w ten radykalizm. Także no jest, jest to obawa, chociaż mówię, nadzieja jest jednak, ludzie są optymistyczni, że, że jednak w tej Tunezji ludzie są raczej otwarci na, na, na świat, na Europę i że weźmie górę jednak ta, ta strona demokratyczna i otwarta.
Regarder quelqu'un Europe yeux, hein, oh.
My, Tunezyjczycy, mamy ogromną sympatię dla Europejczyków. Wręcz uwielbiamy Europę.
Africain.
Beaucoup optimiste. J'espère bien le futur vient.
Jestem optymistą, jeśli chodzi o przyszłość.
Le, le changement vers le mieux, Inch'Allah. On, on doit supporter tout contre le, le
Nie obawiam się terroryzmu. Czuję się odpowiedzialny za każdego turystę, który przyjeżdża do Tunezji. Jestem gotów stanąć w jego obronie. Wiem, że turyści mogą się tu czuć bezpieczni i wyjadą zadowoleni.